Cześć, witam w piątek. Słuchajcie, ja próbuję stąd wyjechać jakoś, ponieważ dostałem cynkę z tartaku, że będzie, jak to się nazywa, będzie dzisiaj pierwszy metr deski szalunkowej, więc trzeba jechać widły podłączyć, a i tak trzeba by było, no bo... Dobra, chyba teraz już pójdzie. I tak trzeba by było, no bo tą belkę trzeba wrzucić na górę, więc taki plan, dobra. Zobaczę, czy mi tu się uda przeskoczyć. Jakoś. Aj, ściągam ja, muszę się podciągnąć. Kurde. Zaraz to zrobimy jakoś. Trzeba się zaczepić, żeby z tej kolejny wyjechać, bo z masakra jest. Zobaczcie, co tam się dzieje, kurde. Dobra. No pierdzielony, nie? Nie chce mi wyjechać stąd. Ja pierdzielę. <laughs> O co chodzi? O co chodzi? Przywrócić na miejsce docelowe i jakoś tu pokombinować, kurde. Pójdziesz? Nie pójdzie. Dobra, muszę tą skarpę sobie zdjąć. Tutaj o, bo mi się podślizguje. Może jakoś damy radę. No, także co? Próbuję stąd wyjechać i zakładam widły, jadę na drugą stronę, bramę otwieram i będziemy zaczynać coś tam dzisiaj działać. No mówię, tą belkę muszę spróbować samemu wrzucić, no bo nie mam nikogo do pomocy, więc damy radę jakoś samemu i będziemy się brali za kręcenie podciągów dzisiaj. Dobra, teraz chyba pójdzie, co? By się nie ślizgał, tylko poszedł. Ja pierdzielę. Co za warunki. Dobra, to ja zrzucam widły, to wszystko i będę się odzywał już tam na miejscu. Dobra, mamy deseczkę. Zaraz będziemy ją rozładowywać. Nie wiem, jak dokładnie tutaj będzie mi się uda. Spoko, bo są grube podkłady rzucone. Także luzik. No i co, działamy z tym. Zaraz, dużo tego nie ma. No i dobra, deska załadowana, nie wiem, zamotałem się z tym, kurde, włączaniem. Myślałem, że mam włączoną, później wyłączyłem, <laughs> teraz znowu włączyłem, ale mamy w każdym bądź razie na miejscu wszystko.
I zaraz gdzieś trzeba to umiejscowić. Tą deskę chyba tu pójdzie na skarpę, mi się wydaje na razie, a później sobie calakiem wrzucimy już do środka. Bo teraz to rusztowanie będzie przeszkadzało to wszystko, więc wydaje mi się, że tak to zrobimy. Idę tylko jakieś palety zaraz wyczaruję i będzie git. Wiecie co, zamiast na krzywym, to chyba se wrzucę to do garażu. Tak myślę, będzie lepiej chyba. Paletkę tu, paletkę tam. Będzie po niej łatwo wziąć z równego. Tylko czy ja tam sięgnę? Chyba sięgnę, co? Zobaczymy, czy się uda, nie wiem, kurde, czy nie będzie za mało miejsca. O kurde. Tak na styki trochę jesteśmy. O! O! No dalej już nie podjadę. Zobaczymy tylko. Ile tam tego wysięgu mamy? Czy aż tyle? Śmiem wątpić w to, ale... Nie no, chyba. Że dupa dęba nie stanęła tylko. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Tą paletę powinienem sobie tu przesunąć i by nie było problemu, ale to pomyślimy w innym terminie. Nie, spokojnie. Na luzaczku elegancko se siądzie. O, właśnie o to chodziło. Dobra, to co mamy? Idę tylko się ogarnąć, radio przynieść, jakieś tam pierdółki i ten. I zabieramy się za już normalną robotę. Decha jest. Także spoko. Słuchajcie, patrzę, jak te blaty będą wychodzić. I wychodzi mi na to, że tu będzie aż z 5 desek będą. Także kurde jebitne będą one. Tak jest, 710. Nasz wieniec będzie miał około 550, czyli dotąd. No. No to w takim razie tak to wyjdzie, no. Inaczej nie będzie. Kawał blatu, powiem wam.
To będzie porządnie skręcać, to nie będzie żadnej lipy, nie może być. I do tego jeszcze ciężar sam. Także już wiem, że na pewno nawet chyba z góry nie dałoby rady ich tak poustawiać. No nie wiem. Ale wydaje mi się bardzo duże one będą. No dobra, nic. Idę tutaj, zaczynam. Pierwsze co zrobię, to sobie, słuchajcie, nakręcę na ścianie ze dwa punkty. Takie, żebym miał o co zaczepić sobie, jak podniosę. Czyli gdzieś tutaj i tam drugiego. Żeby coś zaczepić tutaj, jak tu podniosę do góry, to tu będę mógł sobie zaczepić i wtedy szybko przesunąć rusztowanie, przejść sobie tam i tam też zaczepić. Takie jakieś kluciaki, kurde, gdzieś tu miałem, także wezmę to. Jest tu jakiś jeden. I jest tu drugi, żeby na końcu go zaczepić. Tam o i będzie gitarka. Wiecie co spróbuję sobie zrobić? Wrzucić to od razu na rusztowanie tutaj, tą końcówkę. Tam będę mógł z drabiny sięgnąć może. A tutaj od razu na ruszt. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. O ile mi to się uda ta sztuka, ale tutaj to muszę hamulec włączyć, bo można odjechać. Dobra. Myślę, że dam radę chyba. Tak sobie lekko narzucić, a zaraz przysunąć to do góry. O kurde. Może nie być łatwo. Ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. Cyk. Z tej strony. Teraz bym musiał przejść tam. Też chcę to zarzucić. To się powykręca, ale jest w miarę sztywno, więc raczej nie będę płakał z tego powodu. Też jeszcze wyżej dać. Oż kurde, rusztowanie mi do góry idzie. Czemu? Się do góry podnosi pierdzielone. Ja mogę stanąć na nim tak naprawdę. Wtedy to zrobić. Hopa. Teraz mi nie poleci. Chyba. No przechodź. O właśnie, tak? Byśmy mieli. W dziury nie za bardzo pasuje. A się mi wygina tutaj. Dobra, i teraz muszę dojechać sobie rusztowaniem do ściany na maksa. Więc to postawimy i będzie git. Mam sobie to na górę już. Tutaj cyk. Dobra. I jeszcze mogę tak naprawdę podjechać tym rusztowaniem jeszcze do przodu. Teraz na maksa do ściany już. I tu będzie bajeczka.
No chodź tu. O, właśnie tak. Tam mam nawierconego pręcika jednego, że zawieźć. Nie wiem, czy on bardziej nie powinien być w tamtą stronę. Ale zobaczymy, gdzie złapiemy mecelakiem, także spoko. To będzie... Wtedy się ewentualnie zadecyduje co i jak. Dobra. Kurde, nie wiem, czy dać tą szeroką? Chyba lepiej będzie, nie? Tylko że tylko na trzech ona złapie. No to wystarczająco chyba, kurde. Czy dać dłuższą, jedną długą. Zawsze to usztywni trochę, co? A mam tam długą. Dobra, przyniosę długą jednak. Jak to teraz zrobić, kurde? Jakoś trzeba to zawiązać i tyle, nie? Mogłem tamte swoje wziąć fioletową linkę, ale chyba by nie stykła. Ta moja fioletowa, więc zrobimy tylko tak. Prymitywne wiązanie. O. A, to się nie poleci. Do góry nie poleci. Podłożymy tak tą szeroką jeszcze pod spód, także to za obydwie podniesie. Mogę przesunąć jeszcze w tą w sumie, żeby tam mi się za bardzo nie wiła też. Pod tą i pod tą i chyba będzie dobrze. Dobra, raz. Chodź to. I dwa. Dobra, to idę podnosić, zaraz tu przybiegnę w panice i będziemy działać. Opada sobie powoli te ramy cały czas, kurde. Chyba większych szkód nie narobię zbytnio. Tu końcówka trzyma, pierdzielona. I przekręca mi się trochę. Dobra, idę poprawić na szybko. Tap, taraf, tap, taraf, tap, tap. Jedyna jaka lipa to, że mi to nie pociągnęło teraz, bo nie dałem sobie tu pręcika żadnego takiego trzymającego, więc na szybko tutaj zapodam jeszcze. Trochę powinienem dać widły bardziej do siebie, do przodu, bo tego nie zrobiłem. A to może być błąd mój.
Och, kurde, ciągnij teraz, dobra. Dobra, przygotuję to, zaraz się odezwę, bo film później będzie trwał zbyt długo. Dobra, trzeba jeszcze wyżej podnosić. Z tego, co mi wszystko pokazuje tutaj. Nie wiem, na ile będę mógł jeszcze wyżej. Ale pierw tu do siebie trzeba zrobić, tam. O właśnie, właśnie. Ta linka musi być w pionie, chociaż już mi się przekręca trochę. Dobra. Idę kombinować. To ja mogłem... Nie, nie mogłem krótszej linki dać w sumie. To już teraz wejdzie, no. O. O to chodzi. Tu dałem sobie pręcika gdzieś. Więc powinienem być w stanie go tutaj zapodać. Za niego zahaczyć sobie. O kurde, ciężkie. <laughs> O chodź tu, kurde. Zaczep się, dziaduwo. Jest, dobra, mamy to. Taki był plan, żeby nie było. No i teraz tą tutaj i niemiłych niespodzianek nie przewiduję. O! I właśnie tak to miało. Tak to miało grać. Dobra, odpinam linkę i mam to na miejscu. No i dobra, misja zakończona. Żeby ta linka się nie zaczepiła i żebym tego nie ściągnął. No ja już się nie zaczepi, dobra. Misja zakończona sukcesem. Także idę teraz... Po co idę? Wszystko mam tu tylko po plan. Pokażę wam w planie w sumie, jak wygląda to połączenie podciągów z wieńcem. Okej, słuchajcie, to zbrojenie tego podciągu z wieńcem razem pokazuje na to, że tu musi być jednak do końca, czyli muszę robić 9,54 te podciągi. Mam nadzieję, że to wam dobrze pokazuje tutaj co i jak. I tutaj są pokazane one te pręty co na 118, nie, to te L-ki na 118. A tutaj jeszcze zawijas ma być, tak? Z tego co to wygląda. Ale po co to dawać zawijasa? Ja nie rozumiem tego, kurde. Czy to jest potrzebne?
No to chyba musi być. No dobra, no to jak jest, to zrobimy. No po 50 taki zakład, żeby był, czyli takie w kształcie U zrobimy na 122 i po prostu przewiążemy to na końcach. No i nie ma chyba innego wyjścia za bardzo. Mam nadzieję, że to wam dobrze pokazuje tu, jak to wygląda. No i tak to jest, czyli musimy na 9,54 robić tak samo jak tamte te. Dobrze mówię? 9,54 to jest cała szerokość. 9,49, tak jak robiłem wczoraj długości tych bocznych wieńców. 9,49. Robimy tak samo podciągi. No dobra, to idziemy w takim razie. I trzeba zaczynać ciachać pręty. I kręcimy po 15, teraz będziemy kręcić te strzemiona. Ok, wróciłem, mam tu rzucone te pręciki. I teraz zrobię tak, 30 cm zrobię luzu tutaj. I dopiero zacznę od, czyli od tego, tak naprawdę. Tak, żeby nie przeszkadzało strzemiono później we włożeniu tego do środka. Taki plan. Kurde, chłodno trochę, ale teraz słońce ma wyjść. Na jakiś czas, tyle, że wiatr trochę pizga sobie. Także w sumie wezmę tamtą metrówkę, bo tą to będzie do dupy. Dobra, tak. Zmierzę to, wrzucam strzemiona i zaczynamy kręcić. Dzisiaj słaby czas, kurde, jak dwa te skręcę, to będzie dobrze. Opowiem wam, że będzie tego kręcenia przy tych belkach, bo kurde, od cholery. Jeszcze mi tu się zeszło. Od cholery tutaj, kurde, tego wszystkiego. No zobaczymy, chociaż żeby te dwie dzisiaj skręcić, to by było fajnie, no. Dobra. To biorę się za kręcenie, rozkładam tutaj to wszystko i działamy z tym. Dobra, górę mam objechaną, ale schodzi z tym, kurde, bo wiadomo, jest więcej tego do kręcenia, więc schodzi. Pogoda fajna, tylko że kurde wiatr strasznie dmucha i potęguje trochę to zimno. Co do, słuchajcie, okien, no to już pewniak jest, że będzie okna z tej pierwszej oferty. Tam może coś jeszcze musimy wymyśleć, bo nie wiemy jeszcze, co dać sobie do łazienki, czy dać zamglone raczej nie, bardziej albo lustrzanka, albo weneckie i nie wiemy, co jeszcze zrobić w łazience. Także tu się jeszcze zastanowimy, jeśli o to chodzi. I tam może sprawa jakichś klamek czy czegoś jeszcze trzeba będzie domówić, ale tak ogólnie to wyszło to w końcu końców 16 200 jak na razie, no plus ta szyba tam, nie wiem ile dojdzie. O kurde, nie skręciłem tutaj, zobaczcie co ja odwaliłem. O, tu jeszcze złapałem, nie złapałem. Także 16 200 to się zamknie.
I tak to będzie wyglądać. Te PSK właśnie, drzwi będą na tym mocniejszym wózku, automaty. Także tak to będzie wyglądać. A co do woltaiki, słuchajcie, zgłoszenie, wniosek i w ogóle wszystko pójdzie i będzie to na dzień 27 marzec, te 30 dni minie. Także będziemy żywym przykładem, czy po prostu da radę jeszcze w ostatniej chwili na te stare warunki zostać, czy po prostu nie. Bierzemy pod uwagę obydwie opcje, nie opalamy się na to, że na pewno nam się uda być na starych, no bo wiadomo, dużo ludzi te wnioski składa, tam mogą nie rozpatrzyć czy coś, także różnie to bywa. Także nie mam jakichś tam przekonania teraz, że o, będziemy na starych zasadach. Po prostu co będzie, to będzie i tyle. Uda się, to się uda, nie uda się, no to się nie uda. I takie sprawy, tak to wygląda. Okej, udało mi się tylko tu dojechać, także jeszcze kawałek mi został, żeby skończyć ją. No i wracam po przerwie, jadę dalej. Wrzucamy drugą na ruszt i jedziemy z tym dalej. Ja teraz muszę jechać, także spadam. Dobra, mam to, zrzucam na dół. No to takie sztywne, jak nie wiem co. Jak co 15 się jednak daje, kurde. Na razie dam z boku. To porządna beleczka taka. Można powiedzieć. Chodź tu, kurde, nieraz ze sprzętem. O, cyk. Ją tu sobie rzucę. No i rzucam 4 następne. Zaznaczam co 15. Z luzem tam po 30. No i lecimy dalej. Okej, górę mam skręconą. Teraz skręcam dół. Słuchajcie, i powiem wam, że warto jest tak co trochę sobie po prostu przyłapać po całej długości tam co jakiś kawałek, bo później to fajnie wszystko leży i nie trzeba się męczyć przy każdym dociągać. Także można różnie robić, bo można tak sobie zrobić, że kawałek pójść, tam przykręcić, do tego ciągnąć dalej, ja tam nie wiem, ja sobie obchodzę cały, w paru punktach sobie łapię cały i na pewno to pomaga. Takie jest moje zdanie akurat na ten temat. Może ktoś ma inne, ale mi się wydaje, że jest lepiej właśnie połapać sobie od razu to, żeby było fajnie rozciągnięte. No i wtedy można... Rękawiczki muszę wymienić, bo już <clears throat> trochę dziurawe. Dobra, złapię tam jeszcze w dwóch punktach do końca i lecę z tym dalej. Trochę się chmurzy znowu, ale myślę, że wytrwa mi przynajmniej ten... To te dwie dzisiaj zrobimy. No długo zeszło, kurde. Ale co poradzić. Dobra, to ja działam dalej. Okej, dojeżdżam do końca. Więcej już dzisiaj nic raczej nie ulepię. No bo nie wiem, tam jest koło wpół do piątej. Także to pokończyć, posprzątać i kurde, trochę za długiego dokręciłem, znaczy dokręciłem. Podzieliłem sobie na pół to, co mi zostało z rolki i tak trochę długi ten drucik wyszedł, no ale co zrobić już. Nie będę przycinał.
Koniec na dzisiaj. Czas padać, no i weekend też wolny. Także trzeba uciekać i działamy od poniedziałku. Mam nadzieję, że pogoda będzie ok. Od poniedziałku dalej. No myślę, że teraz już tak dużo nie ma, no bo zostało, no garaż pewnie zejdzie z dzień. No to myślę, że poniedziałek, wtorek, mam nadzieję, że temat zbrojenia będzie kompletnie zakończony. Później te Elki, Eski i w ogóle jakieś wigibasy. No i tyle w sumie, kurde. I będzie można w przyszłym tygodniu zacząć klepać te blaty. A to będzie już początek marca. W piątek jest czwarty. W piątek jest czwarty. Czyli byśmy zaczęli klepać blaty, no to może tak połowa marca by się udało to ulać. Jak dobrze wszystko pójdzie, jak nie będzie tam za bardzo jakiejś pogody tragicznej i zdrowie będzie, no to tak połowa marca może by się dało to zalać, kurde. Nawet jak nawet tak około 20 marca to jest elegancja. Nie wiem, ile te podciągi muszą stać, ale w sumie to można tak naprawdę boki rozebrać w razie czego, a tylko zostawić podparte, żeby mógł ktoś tam działać z tym stropem. Jestem dogadany w tartaku jeśli na temat stropu tak, że pierwszy jedzie strop w razie czego, bo one tam nie są takie długie te długości właśnie, kurde, jeśli chodzi o stropu kawałki, więc może przyjadą wcześniej, żeby mógł sobie strop zrobić, no bo strop zrobię, to ta deska cała z rozszalowania pójdzie na to, żeby nakręcić ją na tym, na stropie i będzie można wtedy ze szczyty jechać do góry. A przez ten czas później więźba sobie dojedzie. Taki byłby plan, ale to wiadomo, to jeszcze dalekosiężny ten plan jest. Także zobaczymy, jak to dokładnie będzie. No ale fajnie by było tam, nie wiem, po 20 zalać, zamówić beton i zalać to wszystko. Mam nadzieję, że tak się uda. I będzie fajnie, będzie ok, będzie można jeszcze w kwietniu prawdopodobnie wtedy z więźbą wystartować. Także no fajnie to się przedstawia wszystko. Zobaczymy, oby się wszystko udało i żeby w maju pogoda była, żeby można to było ołacić wszystko i kłaść dachówę. No i później na najgorętszy okres wejdziemy do środka. Prawdopodobnie. Na działówy i pierdoły, ale w międzyczasie trzeba będzie ogarnąć z zewnątrz też ten cały bałagan, trochę to rozplantować tą ziemię i w ogóle. Oczyszczalnię też trzeba ogarnąć chyba w lato, no bo No bo później w mokrych warunkach będzie kiszka. Zanim to się ładnie tutaj wyskarpuje całą ziemię, no to trzeba by było też właśnie, kurde, ogarnąć temat oczyszczalni, żeby to wszystko było porobione już przed następną jesienią. No i tyle. Ale żebym się rozgadał i wymarzył. Zaczął marzyć. Co, kończę na dzisiaj. Zrzucam to, sprzątam. Okej, bateria mi jeszcze padła, na szybko podładowałem tylko. Skończyłem chyba na tym, że widzimy się we wtorek, także dobrego weekendu wam życzę. No i co, działamy w przyszłym tygodniu, jedziemy dalej. Także takie sprawy. Trzymajcie się tam, pozdrawiam i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Na razie, cześć.